Dzień dobry kochani, tu Kate. Dzisiaj razem z moją siostrą Joanną, jak co tydzień, zagłębiamy się w najgorętsze newsy z kryptoświata. Ale zanim zaczniemy, nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, zostawić kciuka w górę i obejrzeć film od początku do końca. Zaczynajmy! Jutro będziemy świadkami kolejnego historycznego wydarzenia w świecie kryptowalut – halvingu bitcoina. Jak wszyscy wiemy, występuje on co 4 lata i polega na zmniejszeniu nagród dla górników za walidację transakcji w sieci. Ale pewnie już to wiecie, więc pytanie brzmi, co nas czeka po halvingu? Według wielu cyklicznych teorii halving jest momentem kluczowym. Oprócz zmniejszenia ilości nowo wydobytych bitcoinów wpływa również na aspekt psychologiczny zainteresowania rynkiem kryptowalut, zarówno wśród nowych i doświadczonych użytkowników. Po tym wydarzeniu często obserwujemy nowe szczyty ceny bitcoina, wzrost przepływów kapitału na rynek i pojawienie się kolejnych projektów. Cały rynek niecierpliwie oczekiwał zmniejszenia podaży bitcoina, aby wykorzystać to w swoich kampaniach marketingowych i premierach produktów. Okres poprzedzający halving, jak doświadczyliśmy wcześniej, był trudnym czasem, zdominowanym przez niedźwiedzie. Frustracja, spadki, brak zainteresowania i negatywne globalne wydarzenia wpływające na rynki walutowe dominowały. Konflikt na wschodzie i nasilające się napięcia między Rosją a Ukrainą nie miały pozytywnego wpływu na rynek, ale tym razem rzeczy wyglądają nieco inaczej niż sugerują to wzorce cykliczne. Osiągnęliśmy nowe all-time high tuż przed halvingiem. Rajd altcoinów prowadzony przez Ethereum napędzał rynek przez ponad 2 miesiące, a indeks chciwości osiągał najwyższe noty. Korekta musiała się wydarzyć. Sytuacja była oczywiście spowodowana napływem nowego kapitału na rynek i pozytywnymi wiadomościami dotyczącymi ETF-ów BTC. Warto wspomnieć, że obecny nastrój rynkowy to efekt spadającego zainteresowania kryptowalutami. Możemy tu wspomnieć o jednym wskaźniku, poziomie uwagi skierowanej na tematy finansów i kryptowalut w internecie. Czy jest to wiarygodny wskaźnik? Moim zdaniem tak, jeśli ktoś wcześniej go monitorował. O co dokładnie chodzi? O liczbę pobrań aplikacji Web3, liczbę obserwujących i postów w mediach społecznościowych, wyświetlenia filmów i reelsów, wyszukiwania w Google czy wzmianki na Reddicie, to wszystko się sumuje. Jeśli chcecie opierać swoją strategię inwestycyjną na wzorcach cyklicznych, najbliższe kilka miesięcy po halvingu może być najbardziej dynamiczne. Ostatnie 3 halvingi pokazały nam potencjał całego rynku po halvingu pomimo negatywnych okoliczności. Wszystkie informacje dotyczące ETF-ów, halvingów czy adopcji technologii blockchain w dotychczas opornych krajach pokazują ogromną wartość i potencjał, który tkwi w kryptowalutach. Trzymajcie się. Może być burzliwie, ale kierunek jest jeden, tylko w górę.
W poprzednim materiale wspomnieliśmy o narracji wojny na wschodzie dotyczącej rynków finansowych, które praktycznie nie zareagowały na odwetowy atak. Największe zmiany zauważono na rynku kryptowalut, który w odróżnieniu od innych tradycyjnych rynków działa 24 godziny na dobę.
Inwestorzy sprzedawali swoje aktywa w panice, co spowodowało spadek ceny bitcoina do około 61 tysięcy za sztukę. W poniedziałek cena szybko odbiła się do poziomów sprzed chaosu, a bitcoin wrócił do swojej poprzedniej ceny. Jednym z aktywów, które skorzystały na konflikcie, jest złoto, którego wartość wzrosła od lutego o około 22%. Jak możemy zauważyć, takie sytuacje mają znaczący wpływ na rynek kryptowalut. Mając na uwadze cykliczną naturę i etap, na którym obecnie jesteśmy na rynku, nie powinniśmy panikować, ponieważ patrząc historycznie jesteśmy na drodze do wzrostów.
Jak mówią siostry Satoshi, kupujcie, kiedy huczą armaty. I właśnie z tego powodu skupiamy się teraz na budowie portfela kryptowalutowego. Nasz portfel jest podzielony na kilka kategorii. Bezpieczne pozycje, te z dużym potencjałem i o wyższym profilu ryzyka. Wszystko zaprojektowane z jednym celem: maksymalizacja zwrotów przy minimalizacji ryzyka. Jesteście ciekawi konkretnych aktywów, które posiadamy? Wystarczy wpisać swój adres e-mail w formularz podany w opisie i zasubskrybować nasz kanał.
Bitfinex Securities, pionier w branży licencjonowanych firm do spraw aktywów cyfrowych w Salwadorze, właśnie zrzucił bombę w postaci newsa o emisji tokenów w celu finansowania budowy luksusowego hotelu Hampton by Hilton na lotnisku międzynarodowym. Oznaczone jako HILSV, tokeny wkrótce trafią na rynek sparowane z USD i Tetherem na Liquid Network, sidechainie Bitcoina. Cel? Zdobyć imponujące 6 250 tysięcy dolarów z minimalną inwestycją. Projekt hotelu obejmuje rozległą 444-metrową budowlę z 80 pokojami, basenem i przestrzeniami handlowymi. Na czele przedsięwzięcia stoi Inversiones La Guardia S.A. de CV Bitfinex Securities, powstałe na początku 2024 roku i będące w czołówce cyfrowego krajobrazu aktywów Salwadoru.
Organy regulacyjne w Hongkongu zatwierdziły uruchomienie spotowych funduszy ETF Bitcoin i Ether, otwierając wrota dla oficjalnych funduszy inwestycyjnych posiadających te aktywa. Ten news, ogłoszony tuż po burzliwym weekendzie w świecie krypto, sygnalizuje sejsmiczną zmianę w stanowisku Chin wobec walut cyfrowych. Trzech gigantów ETF-ów dostało zielone światło od Hongkońskiej Komisji do Spraw Papierów Wartościowych i Terminów SFC. Jedna z firm, China AMC, chwali się zgodą na oferowanie usług zarządzania wirtualnymi aktywami i aktywnie angażuje się w tworzenie funduszy ETF dla Bitcoina i Ethereum. Wiatr zmian jest wyczuwalny również w narracji krypto Chin. W 2021 roku smok ostro uderzył w handel kryptowalutami, używając swojego regulacyjnego młota w odpowiedzi na powszechne turbulencje rynkowe. A dzisiaj Hongkong ostrożnie pozycjonuje się jako zregulowane centrum krypto, chcąc stanąć na równi z gigantami takimi jak Dubaj i Singapur. Niestety, nadal nie ma konkretnej daty, kiedy Chiny mogą dołączyć do krajów promujących krypto.
Szum wokół rozwiązań Layer 2 nie ustępuje. Jest to w dużej mierze związane z wysokimi opłatami za gaz na Ethereum I falą kapitału poszukującego lepszych i tańszych sieci. Ale wśród gorączki złota pojawiła się pierwsza czarna owca – Starknet. Reklamowany jako grający pierwsze skrzypce projekt dla ekosystemu LSWA nie spełnił oczekiwań. Jego meteoryczny wzrost nie był napędzany przez użyteczność sieci, ale przez spekulantów i zbieraczy airdropów, sztucznie pompujący ruch i wolumeny transakcji. Zabawa skończyła się po tuż airdropie, obnażając smutną rzeczywistość zaangażowania użytkowników. Okazuje się, że król był nagi. Brak zainteresowania, wynikający z ograniczonych możliwości, braku społeczności DeFi i zwyczajnych preferencji użytkowników, kryptoświata zwiastuje kłopoty dla Starknetu. Czy blockchain jest skazany na powolną śmierć? Czas pokaże, gdy rynek zmienia kierunek, a kapitał będzie szukał nowych możliwości inwestycyjnych.
Komisja Papierów Wartościowych i Giełd SEC oddaje strzał w burtę Uniswapa, dając do zrozumienia o możliwych działaniach prawnych w związku z domniemanymi ofertami niezarejestrowanych papierów wartościowych lub brakiem rejestracji jako brokera czy giełdy. Kiedyś nieokiełznana przestrzeń zdecentralizowanych finansów, ułatwiająca biliony transakcji, teraz znajduje się w krzyżowym ogniu regulatorów. Uniswap Labs przygotowuje się do bitwy, przywołując święte mantry decentralizacji i otwartego kodu źródłowego, by odeprzeć ducha tradycyjnych praw papierów wartościowych. Szkód się już nie cofnie, ceny tokenów spadają, inwestorzy drżą ze strachu przed upadkiem platformy i wyciekami danych. Od początku marca wartość tokenów Unii spadła o ponad 60%. Aktualna cena krąży wokół 7 dolarów. Czy regulacyjne represje stłumią płomień decentralizacji, czy wręcz przeciwnie, chroniąc przyszłych inwestorów?
Trzymajcie się mocno, wkrótce wypuścimy dla Was blockbuster. Nasze najnowsze wideo zdradza szczegóły na temat projektu, który staje do walki z gigantami krypto, depcząc po piętach Celestii. Ale zaczekajcie, jest więcej. Wytłumaczymy krok po kroku, jak zdobyć te w następnym airdropie. Film pojawi się wkrótce na naszym kanale, więc miejcie oczy szeroko otwarte. I nie zapomnijcie zajrzeć na naszego Twittera, tam pojawi się informacja. Według Ewangelii poradnika Gate.io, jak zdobyć tokeny ZRO z Layer 0, wydarzenie generacji tokenów TGE może się wydarzyć w każdej chwili. Plotka głosi, że w tym roku ZRO może zadebiutować na giełdach. Od momentu wprowadzenia technologii Layer 0 entuzjaści farmili protokół i tokeny w flagowej aplikacji Stargate. Czy ta platforma okaże się skarbnicą tokenów Zero do wzięcia?
Czas na przegląd rynku. Obecnie kapitalizacja rynku wynosi imponujące 2,14 miliarda dolarów, co jest około 19% spadkiem w ostatnich dniach. Jest to klasyczny przypadek przedhalvingowego napięcia. BTC waha się między 62 a 63 tysiące dolarów, a przy większych spadkach do zakresu 61 tysięcy dolarów. Kluczowe linie wsparcia? Śledźcie uważnie poziomy 61 500 i 59 tysięcy dolarów. Ich złamanie może zwiastować więcej kłopotów. Wolumen wraca do punktu wyjścia, z pikami głównie związanych z wydarzeniami spoza świata krypto, takimi jak zatwierdzenia ETF-ów w Chinach czy dramat w Bliskim Wschodzie. BTC dyryguje, kontrolując ponad 55% tortu i zwiększa swój kawałek o solidne 7% od początku kwietnia.
Altcoiny natomiast są w kryzysie. Większość walut krwawi, tracąc między 30 a 50% swojej wartości w ostatnim miesiącu. W takiej sytuacji cierpliwość jest kluczem. Gdy wkrótce nadejdą zmiany i świeży kapitał zaleje rynek, będzie to doskonały moment, aby ponownie dołączyć do walki. Trzymajcie się mocno, jeśli wciąż jesteście w altcoinach. Sprzedaż teraz może oznaczać pożegnanie się z zyskami. To wszystko na dzisiaj. Dajcie nam znać, czy podobał się Wam ten film i niech Satoshi będzie z Wami.